Cześć, świetnie, że jesteś, a dziś gorący temat. Elementy Twojej strony. Omówimy dwie najważniejsze fotografie Twojego firmowego fanpage'a na Facebooku. Jakie powinny być to zdjęcia? Czy powinny zawierać jakieś informacje? Jeśli tak, to jakie? I dlaczego powinno to wyglądać tak, a nie inaczej? Powiemy sobie o wszystkich ważnych kwestiach technicznych Twojej strony, no bo zdjęcia to wiadomo, że nie wszystko. Jest jeszcze nazwa, przyciski są Twoje dane, jak to wszystko dopracować i dopiąć na ostatni guzik. Tego wszystkiego dowiesz się podczas tej lekcji. Zanim jednak przejdę do tematu, musimy ustalić jedną mega ważną rzecz. Nie bez powodu użyłem przed chwilą słów Twój firmowy fanpage na Facebooku. To nie przypadek. Twoja firma musi mieć odrębny, niezależny profil. I niech Cię ręka boska broni przed przerabianiem swojego prywatnego profilu na profil firmowy. Nie. Takich rzeczy nie robimy. Magdalena Nowak to Magdalena Nowak, a specjalistka usług księgowych Magdalena Nowak to specjalistka usług księgowych Magdalena Nowak. Nie ma zmiłuj. Twój prywatny profil musi zawierać dane zgodne z Twoimi dokumentami. Musi się w nim znajdować Twoje imię i nazwisko. No i takie są po prostu zasady Facebooka. To nie jest jakaś moja sugestia, wymysł. Tak działa, tak zbudowany jest regulamin. Jeśli tego nie chcesz dać, to możesz dostać bana i stracić to, na co tak bardzo ciężko pracujesz. Lepiej więc naprawdę tego przestrzegać. Załóż sobie swojej firmie odrębną stronę, no i teoretycznie możesz spać spokojnie. No teoretycznie, bo Facebook lubi płatać czasem figle, ale na ten temat poopowiadam Ci na ostatniej lekcji tego szkolenia. Tymczasem nazwa Twojego profilu, nazwa Twojej firmy, jaka ona powinna być? Przede wszystkim konkretna, unikalna, określająca Ciebie jako specjalistkę w swoim fachu. Facebook nie narzuca na Ciebie konieczności pisania ciągiem, nie narzuca pisania z jakimiś podkreślnikami i myślnikami. Nie weryfikuje tego, czy Twoja nazwa już istnieje, tak jak robi to na przykład Instagram. Twoją nazwą mogą być określone setki innych profili i ta nazwa może być taka sama. Dlatego właśnie warto postawić na siebie. Warto w swojej nazwie zawrzeć często własne imię i nazwisko ze wskazaniem specjalizacji. Tak jak nasza przykładowa Magda Nowak, specjalistka usług księgowych. Tak, tak. Użycie takiego przykładu również nie było przypadkowe. Podam Ci ich więcej. Katarzyna Kowalska, ekspert rozliczeń podatkowych. Anna Cichocka, specjalistka pozyskiwania funduszy unijnych. Basia Karbowska, ekspertka marketingu. To konkretne, unikalne nazwy. Tu praktycznie nie ma ryzyka powtórzenia ich na innych profilach. No bo jaka jest szansa, że jeszcze jakaś inna Magdalena Nowak zajmuje się księgowością i określa się jako specjalistka w tej dziedzinie? No, minimalna, tak się umówmy. Praktycznie w zasadzie zerowa. Taka nazwa jest nie tylko unikalna i konkretna, ale też łatwa do zapamiętania, a to bardzo ważne. Im łatwiej będzie odbiorcom zapamiętać Twoją nazwę, tym łatwiej będzie im Cię znaleźć. A im łatwiej będzie im Cię znaleźć, tym większa szansa na zdobycie nowych klientów.
I kolejny element, zdjęcie w tle. Najważniejsze zdjęcie, jakie pojawia się na Twojej firmowej stronie. Dlaczego? No bo po pierwsze, jest największym zdjęciem na całym profilu. Po drugie, jest pierwszym, co rzuca się w oczy po wejściu na profil. A po trzecie, zawiera, a przynajmniej powinno ono zawierać, wszystkie ważne informacje. Ha, tak. Potencjał tego zdjęcia jest bardzo duży, ale aby został wykorzystany, muszą się zawsze na nim znajdować aktualne, ważne dla Ciebie informacje. Te, na których biznesowo najbardziej Ci zależy. Wykorzystujesz to zdjęcie do poinformowania ludzi, co dla Ciebie obecnie jest najważniejsze. Taką informacją może być na przykład dodanie nowej usługi do Twojej oferty, zmiana siedziby Twojego biura czy salonu, otworzenie kolejnego punktu Twojej firmy. Wszystko to, co ważne, istotne dla odbiorcy oraz godne wyróżnienia i podkreślenia. No, nikt nie wie lepiej niż Ty przecież to, co w Twoim biznesie jest taką najważniejszą w chwili obecnej informacją. Ważne, abyś zawsze wrzucała ją na grafikę zdjęcia w tle. Cokolwiek ważnego dzieje się w Twoim biznesie, zdjęcie w tle jest najlepszym miejscem do przekazywania o tym informacji odbiorcom. Zdjęcie w tle nie jest jedynym ważnym zdjęciem na Twoim profilu, ale jest największym. Bez znaczenia, czy ktoś zjedzie postami niżej, żeby zobaczyć, co jest poniżej, czy tylko kliknie w to, żeby wysłać wiadomość, to zdjęcie w tle i tak zobaczy. No ale jeszcze pozostaje kwestia zdjęcia profilowego. Są dwa wyjścia. Możesz tu wrzucić swój logotyp lub swój wizerunek. No i o ile chcesz, żeby Twój profil był skuteczny i efektywny, no to ja polecam zapomnieć o logo. Wybić to sobie z głowy. No, może coś mówią słowa marka osobista. Nie ma nic lepszego dla Twojego biznesu niż kreowanie właśnie marki osobistej. Jednym z jej elementów jest wskazanie Twojej osoby w nazwie profilu, a drugim ustawienie Twojego wizerunku jako zdjęcie profilowe. Chodzi o to, że ludzie chcą pracować z ludźmi. Ludzie ufają bardziej ludziom. Ludzie nie czują się pewnie pracując z logotypem i fikuśną nazwą. Nastały czasy człowieka, tak mogę to nazwać. Czasy współpracy opartej na relacji, której nie da się nawiązać z firmą. Za taką firmą, za którą nie wiadomo nawet kto stoi. Dlatego zdjęcie profilowe powinno pokazywać Ciebie. Pokazując siebie, dajesz odbiorcom możliwość poznania Cię, polubienia. A te dwa elementy poprzedzają wzbudzenie zaufania. Zasada PPZ. Poznaj, polub, zaufaj. Za pośrednictwem zdjęcia profilowego zaczynasz jej wdrażanie. Dlatego jeszcze raz, gorąco, uparcie i nieustępliwie zachęcam Cię do ustawienia swojego profesjonalnego zdjęcia jako zdjęcie profilowe Twojej firmy. Jest wielu fotografów oferujących sesje biznesowe, niekoniecznie za miliony monet. Warto w nie trochę zainwestować i profesjonalne zdjęcie to profesjonalny profil. Więc jeżeli jesteś księgową, weź kalkulator i idź na sesję. Jesteś instruktorką jogi, no to weź taką matę i idź na sesję. Jesteś szkoleniowcem, weź kilka książek tematycznych i idź na sesję. Daj sobie zrobić dobre, profesjonalne zdjęcie i wrzuć je w profilowe. Ono nie tylko będzie dobrze wyglądać na profilu, ale również będzie wskazywać na to, czym się zajmujesz. Wchodząc na Twój profil, odbiorcy już po zdjęciu profilowym będą mogli określić, czego mogą się po Tobie spodziewać, z kim mogą pracować. A to też naprawdę robi robotę.
I kolejna kwestia. Informacje o firmie. Musisz zadbać o to, aby wszystkie informacje profilowe zostały dokładnie wypełnione. Podkreślam, wszystkie informacje. Musisz wypełnić każde wolne pole, bez względu na to, czy widzisz tego sens, czy też nie. I to jest na serio mega ważne. Wpisz adres e-mail, nawet jeśli z niego nie korzystasz na co dzień, bo twoi klienci nigdy się z tobą nie kontaktują mailowo. Wpisz numer WhatsAppa, nawet jeśli jest taki sam jak numer telefonu. Zrób to nie dla siebie, zrób to dla Facebooka. Nawet niekoniecznie dla klientów, dla Facebooka. Może się zapytasz teraz, ale po co, dlaczego? No po to, żeby podnieść swoje szanse na wyświetlenie profilu firmy dużej ilości osób. Fakty są takie, że Facebook, aby zapewnić sobie duże grono użytkowników spędzających czas na przeglądaniu go jak najdłużej, stara się wyświetlać im profile zadbane i wartościowe. No a za zadbane i wartościowe uważa te profile, które są skrupulatnie i dokładnie wypełnione. Jeśli więc chcesz być w gronie ciekawych stron, wyświetlanych dużej ilości użytkowników, to zadbaj o nią, dokładnie ją wypełniając. No i została nam jeszcze jedna mega ważna kwestia. Często niedoceniany przycisk, umieszczany na samej górze fanpage'a. On domyślnie ustawiony jest albo polub stronę, zaobserwuj, albo wyślij wiadomość. I bardzo często właściciele stron taki stan rzeczy zostawiają, nic nie zmieniając. A szkoda. To bardzo ważny element profilu. On ma wzywać użytkowników do działania. Możesz, a w zasadzie powinnaś go zedytować pod siebie i pod swój biznes. On może pełnić rozmaite funkcje. Przekierować na swoją stronę internetową, wyświetlać system rezerwacji, pokazywać twój sklep internetowy, otwierać okienko wiadomości na twoim messengerze lub wykręcać numer telefonu albo pojawiać się na WhatsAppie nagle. U mnie na przykład ten przycisk odsyła użytkowników do zapisu na bezpłatne szkolenie, w trakcie którego sprzedaję płatne szkolenie. Zastanów się, czego oczekujesz od użytkowników i od osób odwiedzających Twoją stronę i ustaw to w przycisku. Skłonisz ich w ten sposób do wykonania tej czynności, jakiej od nich po prostu oczekujesz. Bardzo jest to przydatne i ułatwiające życie narzędzie. Ok, mamy to. Jak widzisz, nie sztuką jest założenie profilu firmy na szybko. Sztuką jest zrobienie tego poprawnie i nadanie mu efektywności. A osiągniesz to za sprawą przede wszystkim unikalnej, łatwej do zapamiętania i konkretnej nazwy. Warto tu rozważyć uwzględnienie w niej swojego imienia i nazwiska oraz specjalizacji. Nawet jeżeli masz swoją firmę, w której pracują pracownicy. Ty i tak za wszystko ręczysz. To ty jesteś właścicielem. Kolejna rzecz, aktualne zdjęcie w tle, które zawsze zawiera najbardziej aktualne i najważniejsze informacje. I to zdjęcie w tle śmiało zmieniaj, jeżeli zmienia się priorytet dla Ciebie. Profesjonalne wykonanie zdjęcia profilowego pokazującego Twój wizerunek i wskazującego przy okazji to, czym Ty się zajmujesz. Dokładne i skrupulatne wypełnienie wszystkich informacji profilowych. To robimy dla algorytmów i Facebooka. No i dostosowanie do Twojego biznesu przycisku wzywającego odbiorców do wykonania takiej czynności, na jakiej Ci zależy. To 5 elementów, które warto mieć na uwadze przy tworzeniu lub aktualizowaniu profilu swojej firmy na Facebooku.
No i cóż mógłbym rzec więcej? Wszystko, co najważniejsze, zostało powiedziane. Mam nadzieję, że to, o czym się dzisiaj dowiedziałaś, to, o czym dzisiaj mówiłem, dało Ci jasny obraz tego, jak powinien wyglądać profil Twojej firmy na Facebooku od strony technicznej. Nie pozostaje mi nic innego, niż zachęcić Cię do udziału w kolejnych lekcjach, ale zanim do tego przejdziesz, otwórz swoją stronę na Facebooku, sprawdź, czy wszystkie te sekcje są uzupełnione. Może musisz zmienić swoje zdjęcie profilowe, może musisz zmienić swoje zdjęcie w tle. Doprowadź od strony technicznej swój fanpage do porządku i zachęcam Cię wówczas do zapoznania się z kolejnym szkoleniem. Dziękuję i do zobaczenia.